Barka, widzowie! 21:37.
Zaraz będzie.
Daniel, kup składniki na gulasz, niech Jaca ugotuje dla rodziny obiad.
Jaca Kucharz wpłacił 3 złote.
O!
Daniel kup składniki na gulasz, niech Jaca ugotuje dla rodziny obiad.
Jestem za! Jestem za.
Wolę ogórka.
O Panie!
Masz zrób to ciepło ode mnie.
Nie, ty zjedz, ja tam Jacek robi.
Ja nie chcę.
Zjedz sobie, mama, mało zjadłaś.
Zjesz pomału.
HHH 1999 Małpa wpłacił 10 zł.
Małą zupę.
Pani Gosiu, kiedy oświadczyny i ślub w kościele albo cywilny sądu, będzie transmisja z kościołów?
Fajnie. Jacek! Masz póki ciepłe.
O Panie!
Panie, ty na mnie spojrzałeś.
To Ty na mnie spojrzałeś, w moje usta.
Mariusz proszę wpłacił 3 złote. Daj błogosławieństwo dla Pawła z Gołdapy. Od kilku dni cię ogląda i pragnie tego.
Błogosław was wszystkich w imię Ojca, Syna i Świętego.
Proszę błogosławieństwo dla Pawła.
Stawiam na brzegu. Fenomen. Mariusz jest fenomenem wszystkiego.
Buziaczek wpłacił 3 złote.
Co? Już 910...
Teraz mogę dać
Co?
Jezu.
buziaczka Jaca.
910 godzin? Ja pierdolę, to wczoraj było 890. Minął cały dzień.
<laughs> No widzisz, no widzisz. Rzekłem na imię
Swą barkę.
ja. Błogosław was wszystkich w imię Ojca i Syna i Świętego. Błogosław was tym specjalnym, kochany dzwoneczkiem. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pozdrawiam was i błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
No, czekaj, czekaj. Tam wiem, że to kasza pisała, że
Usta rzekłem na imię. O Panie. Jeszcze raz was błogosławię wszystkich. W imię Ojca i Syna i Świętego. Dzwoneczkiem
ciotka mamy wzięła Jaca. Razem
zaraz przyjdę.
Mariusz cały czas się ludzie wyzywają, ale wraca.
Mariusz
Jan Paweł III albo drugi, nie pamiętam, wpłacił 3 złote. Mam info, że pasiaki na Gocha ulicy już w kryminale czekają wyprasowane. A ty, Dana, będziesz następny, farmazonie.
Ale jak wyłączę, to będzie lipa, nie?
Daniel, będziesz miał kolejny problem, wpłacił 3 złote. Ktoś z widzów zgłosił Mariusza do mopsu i lada dzień będziesz miał kontrolę. Zastanów się, czy warto go trzymać. Maria pobłogosław Patrycję, wpłacił 3 złote. Mariusz, proszę pobłogosław Patrycję na nowej drodze życia. Mariusz, proszę pobłogosław Patrycję na nowej drodze życia. Mariusz, proszę pobłogosław.
Ja właśnie myślałem, że przerwy i tym zrób robił przerwy, nagrać vloga i
Natan Duda-Klocki wpłacił 3 złote. Jebać Mateusza z Rumi.
Już nie chodzi o mnie, chodzi właśnie o Mariusza, o mamę Jacka, nie, Sonię.
O jest.
Uważaj, gorący, nie opaść się.